To znaczy, każde nasze dziecko, każdy nasz uczeń codziennie, niezależnie czy on jest na online, czy idzie do szkoły, bierze ze sobą dwa plecaki. Bierze ze sobą dwa plecaki. To znaczy, w jednym bierze to, co ma spakowane. Oczywiście nie bądź naszykowane na biurku dzisiaj na lekcjach online. Przedmioty, chemia, matematyka, przyroda, czy przedmioty z młodszych klas. Ale każdego dnia nasze dzieci biorą ze sobą, zwłaszcza dzisiaj, i my powinniśmy widzieć ten drugi plecak. On jest bardzo mocny, mocno powiązany z poczuciem własnej wartości. Bo dzisiaj nasze dzieci w drugim plecaku czasami przynosi nieprzespaną noc, bo w jego rodzinie wydarzyło się coś trudnego. A może posprzeczał się z rodzicami. A może boi się, że dostanie słabą ocenę i boi się konfliktu z rodzicami, z którymi jest cały czas, a on nie chcą go wysłuchać. Słuchajcie, drugi plecak jest ważniejszy, jeżeli chodzi o stan psychiczny, o poczucie własnej wartości, o wspieranie dziecka, dużo bardziej ważniejszy od tego pierwszego. Czy on ma ułożone i wypełnione zeszyty. Dlaczego? Bo on będzie w stanie się nauczyć. Czy teraz, czy za dwa miesiące. Jednak jeżeli zatracimy moment, w którym upada poczucie własnej wartości, niestety będziemy mieli całe życie problem do odkopywania, lęki, traumy, z którymi będzie się borykał i wpływało to będzie na każdy, każdy moment życia dziecka. Zatem jak zacząć działać? Jak zacząć działać? Pierwsze co? Przez to, że ciągle siedzimy w domu, to jedną rzeczą niech będzie to, żebyśmy będąc w domu byli razem, a nie obok siebie. Zapiszcie sobie to głęboko w sercu. Bo dzisiaj wielu rodziców, wielu nauczycieli mówi, no tak, ale ja cały czas jestem z dziećmi. Nie. Zadaj sobie pytanie, ile jesteś z dzieckiem na sto procent, a nie przy okazji.